A może by tak stanąć w kącie jak choinka, popatrzeć, poobserwować, <laughs> pochichotać, zobaczyć, jak biegają, jak się psocą, żgnąć gałązki ich przejedzone brzuchy, a my ramiona sztywno, plecy proste, kręgosłup w jodełkę. A może zostać Mikołajem i mieć wielkie serce, obdarowywać miłością na prawo, na lewo, nie znać granic i mówić w stu językach. A potem położyć się w żłobku jak dzieciątko, dać się kochać i hołubić, umościć się w sianku, leżeć i czuć, jak pachnie stajenka. Rozdawać uczucia cenniejsze niż każdy kapitał. Smacznie spać, trochę jeść i poczuć, jak dobrze się narodzić. A na koniec iść za gwiazdą jak trzej królowie, w nowe, nieznane. Przygoda, która nigdy się nie kończy. Gwiazdy nad głowami, a w sercu wiara, że nie wiemy, dokąd iść, ale zawsze coś nas doprowadzi. Nie wiemy, dokąd iść, ale zawsze coś nas doprowadzi.